Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie dzisiaj na dobre rowery kropka p l. Witam Was dzisiaj z naszego wyjazdowego studia z gorącej i słonecznej Hiszpanii, jak widać na załączonym obrazku. Może słońca nie widać, ale widać, że jest ciepło. Jesteśmy na tarasie, bo właśnie tutaj przez ostatni miesiąc nadajemy głównie na bikeshow kropka c c, ale dzisiejszy odcinek na Dobre Rowery również tutaj dzisiaj powstaje. Porozmawiamy sobie dzisiaj na temat, który jest, myślę, że takim zwieńczeniem tematu, który już kiedyś się zaczął. Chodzi oczywiście, jak widzicie w tytule, o grupę napędową Shimano G R X. Swojego czasu Wam przedstawiałem moje oczekiwania wobec G R X-a, potem zajęliśmy się właściwym testem grupy Shimano G R X, potem poznawaliśmy bliżej G R X-a dwa na jedenaście w moim rowerze, a dzięki temu, że przez ostatni czas miałem możliwość pojeździć trochę dłużej na G R X-ie również w wersji jeden na jedenaście, to dzisiaj sobie podsumujemy tę grupę napędową w kontekście tego, który wariant lepiej wybrać, dwa na jedenaście czy jeden na jedenaście. Odpuścimy sobie dzisiaj najbardziej podstawowy, najtańszy wariant G R X-a, porozmawiamy sobie przede wszystkim o tym, czy lepiej wybrać wariant z dwoma blatami, czy z jednym. Zacznijmy od tego, że u mnie na początku wybór padł na G R X-a z dwoma blatami, w związku z tym, że ja zawsze używałem grupy napędowej Shimano G R X do roweru, który nie jest ani typowym gravelem, a na pewno nie jest szosą. Rower, który ja określałbym jako Road Plus, czyli rower, który jest bardziej szosą z możliwością zjazdu w teren niż gravelem, który okazyjnie jeździ na szosie, ponieważ moje rowery, których ja najczęściej używam, są rowerami, które służą mi do jazdy na szosie i to takiej szybkiej jazdy na szosie bez, y, kompromisów, y, czyli ustawki kolarskie, jeżdżenie z kumplami i ogólnie traktowanie roweru jak normalny rower szosowy, ale lubię sobie od czasu do czasu, y, pojechać po prostu na trasę gravelową, objechać jakiś fajny, y, gravelowy spocik gdzieś, y, poszukać nowych miejsc i po prostu pojeździć jak gravelem. Natomiast, y, te proporcje w moim przypadku, jeżeli chodzi o szosę, gravel, są na pewno rozłożone co najmniej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli nawet nie sześćdziesiąt procent gravel, czterdzieści procent, sześćdziesiąt procent szosa, czterdzieści procent gravel. W związku z tym rower, którego ja używam, rowery, których używam, ponieważ w tej koncepcji testowałem już tak naprawdę cztery różne rowery, musi być rowerem, który jest przede wszystkim w miarę lekki, sztywny, dynamiczny, dobrze sobie radzi na szosie, a przy tym może pomieścić, e, opony o szerokości co najmniej czterdziestu milimetrów. Te rowery, które testowałem w tej koncepcji, to między innymi Rondo Herd, Trek Crockett, czyli przełajówka od Treka przerobiona właśnie w tej koncepcji. Potem było, był gravel od polskiej firmy Loca Bikes, teraz jest Superior, e, X-Road G R, czyli rowery, które są dość mocno różne i w tych rowerach pojawiały się różne napędy. Na początku testowałem, e, połączenie komponentów Shimano Ultegra z przerzutką Ultegra R X, czyli z Ultegrą ze sprzęgłem. Potem pojawił się prawdziwy G R X, który przez długi czas uważałem, że będzie to ideałem, czyli G R X dwa na jedenaście, e, osiemset, a obecnie jest to G R X jeden na jedenaście, ale dość mocno przerobiony. Zacznijmy od tego, kiedy grupa napędowa Shimano G R X dwa na jedenaście będzie dla Was lepszym wyborem, jakie są jej główne zalety.
Jeżeli chodzi o główne zalety, to przede wszystkim łatwość dobierania przełożeń, płynność stopniowania. Dzięki temu, że macie z przodu dwa blaty, czyli te czterdzieści osiem trzydzieści, to nie ma większego problemu z tym, jaką kasetę do tyłu założycie, bo tak naprawdę możecie stosować trochę większe kasety o trochę większym zakresie dostępnych przełożeń, albo takie stricte szosowe, na przykład dwadzieścia, jedenaście dwadzieścia osiem albo jedenaście trzydzieści i tym samym dalej uzyskacie bardzo lekki bieg do podjeżdżania, ponieważ to najlżejsze przełożenie to będzie przy kasecie jedenaście trzydzieści jeden do jeden, a przy tym wszystkim przeskoki pomiędzy poszczególnymi biegami będą bardzo małe, będą jak w rowerze szosowym. Co to daje? Daje to oczywiście to, że y, zwłaszcza na szosie, na przykład na płaskim, albo pod wiatr, albo na lekkich podjazdach, zawsze możecie znaleźć przełożenie, które jest bliskie waszemu y, optimum. Każdy z nas y, jeździ w trochę inny sposób. Mimo tego, że mówi się, że ta kadencja dziewięćdziesiąt obrotów na minutę to optimum, to bardzo mało osób stosuje się do tego tak idealnie. Jeden lubi jeździć na trochę twardszych biegach, jeden na trochę bardziej miększych, na większym młynku. W związku z tym właśnie zastosowanie kasety szosowej połączonej z dwoma blatami sprawia, że macie takie optimum, jeżeli chodzi o dobieranie tych biegów. Odstępy pomiędzy poszczególnymi biegami są bardzo małe, w związku z czym jeżeli Wam jest trochę za ciężko, to możecie wrzucić trochę lżejszy bieg. Jeżeli jest Wam trochę za lekko, możecie wrzucić bieg troszeczkę cięższy i tym samym jedziecie cały czas płynnie, nie ma kompromisów. Jeżeli zastosujecie napęd jeden na jedenaście, a nawet jeden na dwanaście albo jeden na trzynaście w przypadku Campagnolo Ekar, to jednak nigdy tak idealnie nie będzie, zawsze gdzieś te kompromisy będą musiały się pojawić, ponieważ kaseta będzie musiała zapewnić bardzo duży przekrój tych dostępnych przełożeń, a tym samym te odstępy pomiędzy poszczególnymi przełożeniami będą musiały być większe. A większe odstępy między przełożeniami oznaczają mniejszą możliwość dobierania płynnej kadencji, czyli odstępy między na przykład najlżejszymi biegami albo najtwardszymi będą większe, czyli jest większe ryzyko tego, że będziecie mieli taką sytuację, w której jest twardo, zrzucacie na bieg lżejszy i nagle robi się po prostu zbyt miękko, młynek jest zbyt duży. I jest to dość e, frustrujące, zwłaszcza jeżeli faktycznie jeździcie na szosie. Dlatego jeżeli chodzi o napęd dwa na jedenaście, jest on idealną opcją właśnie dla osób jeżdżących dużo na szosie, ponieważ daje mimo wszystko większą możliwość dobierania tych przełożeń i lepszą możliwość żonglowania kasetami, jeżeli chodzi o utrzymanie dużego zakresu dostępnych biegów, a przede wszystkim ich e, większego ściśnięcia, żeby te odstępy między biegami były po prostu mniejsze. Więc jeżeli szukacie roweru, który będzie Wam służył jako taki typowy road plus, będzie dużo jeździł na szosie, chcecie zmieniać opony, czasami stosować w gravelu szosowe koła, to dwa na jedenaście mimo wszystko dalej mi się wydaje lepszym pomysłem. Natomiast wcale nie jest tak, że dwa na jedenaście jest napędem idealnym i jeden na jedenaście pojawił się w rodzinie Shimano przez przypadek i nie ma żadnych zalet, bo oczywiście zalety ma. Tutaj dochodzimy do punktu, czemu w ogóle ja się przesiadłem z dwa na jedenaście na jeden na jedenaście.
I to w rowerze, który tak naprawdę stricte jest w dużej mierze rowerem szosowym, ponieważ Superior X-Road jest rowerem, który występuje w wersji G R, którą tutaj widzicie. Recenzję tego roweru możecie znaleźć na moim drugim kanale, czyli na Bike Show. Natomiast na dokładnie tej samej ramie ten rower występuje też jako rower szosowy ze sto piątką czy z Ultegrą, więc tutaj tak naprawdę producent nie ukrywa, że jest to rower, który ma bardzo mocny szosowy gen. Jeżeli chodzi o moje podejście, ja na pewnym etapie zauważyłem, że jeżdżąc trochę więcej w terenie na dwa na jedenaście, bardzo często miałem tak, że kiedy jeździłem z osobami, które miały G R X jeden na jedenaście, tym osobom łatwiej w terenie było po prostu zmieniać biegi wyłącznie na kasecie, z prostego względu. Zmiana biegów w mechanicznych grupach Shimano jest zdecydowanie wygodniejsza na prawej manetce. Po prostu skoki między poszczególnymi biegami są mniejsze i skok manetki jest mniejszy. E, zmiana biegów z przodu, zwłaszcza wrzucanie na blat z przodu, mimo tego, że na manetka Shimano G R X naprawdę jest fajnie, e, zaprojektowana, to jednak wymaga bardzo dużego skoku ręki, który przy dynamicznej jeździe w terenie, na kamieniach, w piasku, w takiej typowo gravelowej, agresywnej jeździe jest po prostu niewygodny. E, I złapałem się na tym, że bardzo często ja po prostu tracę czas, e, gdzieś, e, w deszczu, w błocie, próbując zmienić ten bieg, e, a tym samym osoby, które mają jeden na jedenaście, po prostu mi odjeżdżają, zmieniają sobie tylko i wyłącznie biegi na kasecie. Zakres im w zupełności wystarcza, a ja walczę z tą manetką. W związku z czym postanowiłem przetestować możliwości jeden na jedenaście i to jest, e, eksperyment, którego efekty w ogóle możecie znaleźć na właśnie Bike Show C C, bo tam ten temat opisuję trochę bardziej, e, drobiazgowo i bardziej rozwijam to, jak ten napęd przerobiłem. W każdym razie przebudowałem zwykłego G R X-a, ponieważ nie odpowiadało mi to, że w tym napędzie normalnie jest zbyt mały, e, blat, ponieważ Shimano przewiduje do G R X-a w tej chwili jeden na jedenaście blat największy czterdzieści dwa zęby, natomiast da się na rynku już kupić blaty, e, nawet do pięćdziesięciu dwóch zębów, które są stworzone do korby, e, Shimano G R X. Ja zestroiłem napęd, e, tak, że mam w gravelowych kołach kasetę jedenaście czterdzieści dwa, w kołach szosowych mam kasetę jedenaście czterdzieści Shimano S L X i to wszystko współgra mi z blatem, e, Garbaruka czterdzieści osiem zębów owalnym. Mam też w razie W blat, e, oryginalny Shimano czterdzieści zębów, którego używam, jeżeli naprawdę chcę użyć tego roweru jako gravela w bardzo trudnych warunkach na jakąś długą trasę, wyprawę, gdzie nie ma ryzyka, że będę potrzebował większych prędkości na szosie. Natomiast normalnie, na co dzień, teraz na przykład w Hiszpanii przez cztery tygodnie robię ponad tysiąc pięćset kilometrów, e, po szosie, w górach właśnie na jeden na jedenaście, właśnie w układzie czterdzieści osiem blat, e, i kaseta jedenaście czterdzieści. Najlżejsze przełożenie mam praktycznie takie samo jak w przypadku moich napędów szosowych, bo ja na, na szosie jeżdżę z napędami pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć i kaseta jedenaście dwadzieścia osiem. Tutaj najlżejsze przełożenie mam czterdzieści osiem do czterdzieści, więc de facto jest to tak samo lekkie przełożenie jak mam w szosie, więc w żaden sposób mnie to nie zaskakuje.
Przełożenie najcięższe czterdzieści osiem do jedenastu spokojnie pozwala zachować zapas kadencji do około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wiadomo, że nie jeżdżę normalnie sześćdziesiąt na godzinę, ale mówimy o jeździe szosowej z kumplami na ustawkach, po górach. Czasem ktoś przyciśnie, trzeba przyspieszyć, e, czasem się pościgamy, w związku z czym nie chodzi o to, żeby mieć możliwość jakimś dzikim młynkiem dokręcić do pięćdziesięciu na godzinę. Blat czterdzieści osiem sprawia, że do sześćdziesięciu mamy jeszcze zapas przełożeń, żeby poruszać się nie na skrajnym przełożeniu. Tak naprawdę, e, w środkowym zakresie kasety jeździmy do około czterdziestu paru kilometrów na godzinę, więc zawsze jeszcze jest jakiś twardszy bieg, na który można zrzucić, żeby zrobić sprint, przyspieszyć i ogólnie zachować trochę komfortu, jeżeli chodzi o dobór, e, przełożeń. Jakie są plusy tego systemu? W moim przypadku chodziło o to, aby napęd był maksymalnie prosty. Nie mam lewej klamkomanetki, którą się w ogóle nie martwię ani linką, ani żadnymi z nią, z nią związanymi problemami. Mam bardzo precyzyjną zmianę przełożeń, e, w terenie, czyli bardzo krótki skok manetki, no bo wiadomo, że te biegi z tyłu zmieniamy precyzyjniej. Łatwo się czyści rower, bo jest mnóstwo miejsca na, e, usunięcie błota. Zresztą w ogóle nie ma miejsca, gdzie to błoto za bardzo ma się, e, tak naprawdę odkładać. Rower jest trochę lżejszy, ale to był w moim przypadku żaden argument i żaden problem. E, natomiast przede wszystkim chodziło mi o prostotę. Ja dużo z tym rowerem podróżuję i zrobiłem z tego roweru taki typowy rower wyjazdowy, gdzie mam minimum elementów, które mogą się zepsuć. Mam ze sobą zawsze drugi hak od przerzutki. W razie W jak coś rozwalę, no to generalnie rzecz biorąc, y, kupno przerzutki G R X-a czy nawet naprawa jednej klamkomanetki to są zdecydowanie niższe koszty niż, y, serwisowanie kompletnego napędu złożonego z dwóch przerzutek, y, z dwóch, y, klamkomanetek, a to się może wydaje głupie, ale ja w całym zeszłym sezonie urwałem dwie linki od przedniej przerzutki gdzieś, y, na trasie i w terenie, więc w moim przypadku brak przedniej przerzutki jest rozwiązaniem, a z drugiej strony dalej jest to tańszy system niż oczywiście elektronika, która też by mnie, e, pozbawiła tych linek. W drugim rowerze mam Ultegrę D I dwa, natomiast, e, do tego typu jazdy właśnie kiedy nie chcę się martwić serwisami, nie chcę się martwić kosztami gdzieś na wyjazdach, wybieram napęd właśnie po prostu jeden na jedenaście, e, mechaniczny. Jaka jest puenta, żeby tego nie przeciągać? Na szybko. dwa na jedenaście, największe zalety, lepsze stopniowanie przełożeń, które docenicie przede wszystkim na szosie i podczas ewentualnie jazdy na bardzo długie, e, dystanse, gdzie naprawdę to, czy potraficie sobie precyzyjnie dobrać przełożenie do waszych preferencji, ma znaczenie. jeden na jedenaście największe zalety, prostota konstrukcji, to, że można zbudować lżejszy rower, e, że mamy wbrew pozorom bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o zestopniowanie tego napędu pod swoje preferencje. Bo pamiętajcie o tym, że wbrew pozorom napędy jeden na jedenaście ciągle się rozwijają, mimo tego, że mamy już SRAMa jeden na dwanaście, że zaraz będziemy mieli Shimano dwunastobiegowe, e, o czym wiele osób już, już mówi, że mamy Campagnolo Ekar jeden na trzynaście, to jeden na jedenaście dalej powstają komponenty, które pozwalają te napędy rozwijać i możecie tak naprawdę zestroić jeden na jedenaście jak chcecie, łącznie z tym, że są już na rynku dostępne, e, akcesoryjne wózki do przerzutek Shimano, które pozwalają na to, aby Shimano G R X jeden na jedenaście pomieściła kasety nawet do pięćdziesięciu, e, czy pięćdziesięciu dwóch zębów, więc możliwości stale rosną, wbrew pozorom nie są one aż tak drogie, więc tutaj dzieje się naprawdę dużo.
Oczywiście jeden na jedenaście będzie miało zawsze trochę gorsze stopniowanie. Będzie trochę bardziej obciążało łańcuch, ponieważ te przekosy, które tutaj się pojawiają, są bardzo, y, mimo wszystko duże i tym samym też napęd będzie zawsze działał trochę głośniej, ponieważ w przypadku napędu dwa na jedenaście zawsze mamy jakąś tam możliwość uciekania z tych skrajnych przełożeń. Tutaj nie mamy. Siłą rzeczy na podjazdach praktycznie cały czas jeździcie na skrajnym, najlżejszym przełożeniu, a tym samym też dźwięk napędu jest trochę, e, głośniejszy i to są wady, z którymi trzeba się po prostu, e, liczyć. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli poznacie swoje preferencje, e, i macie swoje tak naprawdę też, e, gusta, tudzież potrzeby zdefiniowane, to nie ma co żadnego z tych napędów się bać, tylko warto traktować je jako równorzędne propozycje, które będą pasowały do konkretnych zastosowań. A jeszcze pamiętajcie o tym, że wymiana części w na przykład jeden na jedenaście jest bardzo prosta, wymiana blatu to jest przecież pięć minut pracy, więc nic, nic nie stoi na przeszkodzie tego, żeby na przykład zestroić sobie, mieszkając gdzieś na Mazowszu, rower tak, że macie blat pięćdziesiąt, do tego kasetę jedenaście trzydzieści na przykład, bo nie macie podjazdu w okolicy, e, a kiedy jedziecie w góry, po prostu wrzucacie kasetę jedenaście czterdzieści dwa i zyskujecie, e, normalne, górskie, w miarę lekkie przełożenia, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o plusy i minusy. Mam nadzieję, że teraz trochę lepiej zrozumieliście sytuację dotyczącą tych napędów. Ja zostaję przy jeden na jedenaście. To jest moje rozwiązanie, jeżeli chodzi o grupę napędową Shimano G R X. W tego typu rowerze, do tego typu zastosowań, nawet na szosie, po prostu w moim przypadku jeden na jedenaście sprawdziło się lepiej, mimo oczywistych ograniczeń związanych z, z kadencją. dwa na jedenaście aktualnie zostawiam, y, odkładam na bok, y, przechodzi u mnie do lamusa. Zobaczymy, co wymyślę dalej, co, y, co jeszcze tutaj ciekawego, jeżeli chodzi o napędy, y, wymyślę. Natomiast na razie jeden na jedenaście do mnie po prostu trafia bardziej. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że to jest bardzo kontrowersyjne podejście, ponieważ zwłaszcza w świecie wyścigów jest to rozwiązanie, które się w ogóle nie sprawdziło i też o tym pamiętajcie, że jeden na jedenaście jest fajne, dopóki jeździcie sobie po prostu sami. Do ścigania się na pewno nie jest to dobre rozwiązanie, bo tam te problemy z dostępnością, z płynnością kadencji będą na pewno bardziej odczuwalne.